Skrzypek, śpiewak, kompozytor, inicjator odrodzenia muzyki wiejskiej Janusz Prusinowski.
Dzień dobry, dobry wieczór. Jeden z inicjatorów, bo to było tak, że właściwie całą grupą, to się nazywało Bractwo Ubogich, całą grupą natknęliśmy się na tą muzykę, ona się na nas napatoczyła. Nastąpiło zderzenie, szok poznawczy, no i po prostu ruszyliśmy na wieś. I w tamtych czasach, to był dziewięćdziesiąty drugi, trzeci, czwarty rok zeszłego tysiąclecia. W tamtych czasach byliśmy chyba jedyną taką nizinną, młodocianą brygadą, która chciała grać polską muzykę wiejską, uczyć się od muzykantów, uczyć się grać, uczyć się śpiewać, uczyć się tańczyć. To był świat, do którego chcieliśmy stać się częścią i, e, i stąd to odrodzenie, bo właściwie to ono się dzieje i działo przez, e, przez ten zachwyt i przez to, że się tym dzieliliśmy, że mówię, zobacz, jaka to, jaka nuta, jaki tutaj e, zawijas, jak to brzmi, ale kto to wymyślił, co to, skąd się to wzięło? Byliśmy po prostu e, zachwyceni i tak to trwa.
Czy myśli pan, że to zainteresowania, czy chęć pokazania tego piękna polskiego folkloru?
Przede wszystkim to sam, samo zachwyt, sam zachwyt nim. W tym sensie, że no najpierw to się, jak się w kimś zakocha, to się nie myśli, co z tym fantem zrobić, tylko myśli się, żeby z nim być, żeby go słuchać, żeby ją widzieć, czuć. I tak samo my wokół tej muzyki krążyliśmy, jak pszczoły wokół kwiatów po prostu. Może tu zagrać, tam zagrać. To i jakby to granie samo się, samo się toczyło. Zagrać na, przy jakiejś okazji na wsi, no to ty zagraj. Jak zaczęliśmy y, tworzyć Dom Tańca w Warszawie, no to też była taka sytuacja, że zapraszaliśmy przede wszystkim wiejskie kapele, ale po zagraniu jakiegoś seta, no kapela potrzebowała odpocząć, no to kto teraz zagra w tym miejscu? No to wy zagrajcie, młodzi niech zagrają. I tak się, tak się to rozwijało. My w ten sposób uczyliśmy się grać do tańca, uczyliśmy się tańczyć, uczyliśmy się te, tego języka, bo to jest, ta muzyka to jest dokładnie y, tak jak język. Ma swoją y, gramatykę, swoje struktury, swoje wyrażenia, swoje rytmy, swoje formuły. O, tutaj jakąś nutę gram, to jest nuta po tym, to jest nuta tego, a, ale wspaniale, tu Kazi, Kazimierz Meto, już słyszę, słychać go tam. Tu Piotr Gaca, tu coś. Y, I robi się z tego taka sieć znaczeń, taka sieć dźwiękowa i, i, i ruchowa sieć, sieć znaczeń. Nie puste, nie że ćwierć nuta i dwie ósemki, tylko że coś, co jest tu ciągiem sensownych wyrażeń.
Jak powstał zespół Janusz Prusinowski Kompania? Proszę nam opowiedzieć o waszych początkach.
Powstał w ten sposób, że zadzwoniłem do Michała Żaka To był chyba dwa tysiące siódmy rok. Ja przez lata grałem w takim składzie, w takich składach bardzo tradycyjnych. Skrzypce, bębenek i basy na przykład, albo harmonia, skrzypce, baraban. I miałem wrażenie, że to jest muzyka, która ma bardzo ograniczony za zasięg skojarzeń i za, zasięg słuchaczy. Wszystkim od razu kojarzy się z archiwalnymi nagraniami, że brzmimy tak jak archiwalne, jak archiwalni muzykanci, jak to wszystko, co kiedyś było. A i usłyszałem gdzieś Michała, jak gra na flecie i pomyślałem, kurczę, on ma, y, on rozumie to, co gra. On, on tą frazę gra od siebie, on tę melodię gra od siebie. I zadzwoniłem, słuchaj Michał, chodź, spotkamy się, może byś chciał ze mną grać, będziemy przymierzać. I przymierzyliśmy jedną melodię, drugą melodię. Okazało się, że jak zagra się tą samą melodię, takiego oberka czy mazurka, ale na innym instrumencie, przypuśćmy na szałamai, ona od razu brzmi, jakby była nie stąd, mimo że jest stąd. Brzmi, jakby była, nie wiem, z Turcji, z Bretanii, skąd się jeszcze otwiera wyobraźnię. I pomyślałem, że to może być sposób, żeby wyjść z takiego, z takiej bańki pod tytułem y, znamy wszystkich, którzy tą muzykę lubią, wszystkich młodych i jest to bardzo ograniczone grono. Nie będziemy mieli właściwie za chwilę komu grać, bo wszyscy y, się rozejdą i pójdą. I do tego zaprosiliśmy Piotra Piszczatowskiego i już było trio. I przez parę lat graliśmy jako Janusz Prusinowski Trio. Też podjęliśmy decyzję, że nazwę przyjmujemy po skrzypku. Tak było w wiejskich kapelach, że jak grał na, pro, grał na skrzypcach, nie wiem, Kędzierski, to była kapela Kędzierskiego. Jak grał Gaca, to była Gacy i tak dalej. No to Prusinowski gra na skrzypcach, będzie Prusinowski Trio. I tak się zaczęło. Potem do naszego trio dołączył Piotrek Zgorzelski, grający na basach, a potem jeszcze dołączył Szczepan i cały czas się nazywaliśmy trio, tylko było nas pięciu. I w Polsce, i w krajach słowiańskich nie było z tym żadnego kłopotu. Prusinowski trio jedzie tak, tak, ile was będzie tym razem? A, pięciu. No spoko, dobrze. Ale zaczęły się trasy międzynarodowe i Niemcy tam zapraszają nas, pytają, ile noclegów? No pięć. Jak to? Przecież trio. No trio jest trio, ale u nas trio jest pięcioosobowe. Mhm. I nie było tam wcale takiego dużego poczucia humoru, więc, yy, więc zastanowiliśmy się i za, powstała w ten sposób kompania. Ale cały czas jeszcze trzymamy nazwę trio na okoliczność, że gramy we trzech.
We trzech też daje to radę. To jest, no, to jest, to jest potencjał. Bo po tych ile piętnaście, szesnaście, siedemnaście lat. Gramy siedemnaście lat. Teraz jest wrzesień i to we wrześniu było, jak właśnie do Michała zadzwoniłem i pierwszy raz się spotkaliśmy. W takim małym drewnianym domku. Ja mam taki drewniany domek do prób z, z bala. Pięknie to brzmi. I tam, i tam zaczynaliśmy. I tam po prostu to, to było to odkrycie. Więc siedemnaście lat, okrągła rocznica i po tych siedemnastu latach myślę, że mamy w repertuarze, nie wiem, z dwieście melodii. Na oko mówię, bo ja mam taki, kiedyś miałem trochę czasu, gdzieś mieliśmy taką dużą trasę we Francji i już znudziło nam się układanie programów, ale też zaczęliśmy zapominać jakichś dawnych kawałków, więc zrobiłem taki spis, utwory ze skrzypcami i tam jest ich tam z dziewięćdziesiąt, utwory z harmonią, utwory z cymbałami, śpiewane, takie siakie.
Liczby robią duże wrażenie.
I to, i nagle to się zrobiło takie, takie poważne, ogromne. Te liczby robią wrażenie, ale to było kiedyś normalne. Jak swój repertuar podsumowywali wielcy muzykanci, tacy, którzy grywali setki, tysiące wesel, to oni mieli dwieście, trzysta utworów. I to wszystko jest w głowie po prostu, no bo, bo tej, w tej głowie to też się miele tam w środku, my o tym nie wiemy, to jest proces podświadomy i zaczynam grać i to troszeczkę już ma inny kształt, troszkę inaczej się zmieniło. Ja w tym to nie ingerowałem. Myślę, że w ten sposób też ewoluowała muzyka tradycyjna zawsze. Grało się od nowa i z, i z głowy i ono było nieintencjonalnie inne.
No to teraz akurat możemy przejść do pytania, jak wygląda właśnie proces aranżacji i interpretacji utworów, które wykonujecie?
Nie pasuje mi to słowo aranżacja, bo, yy, bo ono jest takie, jakbyśmy wymyślali, co z tym zrobimy, tylko my przysłuchujemy się tym melodiom, przymierzamy je, sprawdzamy. Zobacz, jak to fajnie brzmi na, na tym, ale zobacz na tym, jak zabrzmi, a tutaj, a może zmienimy tonację, a zobacz teraz, jak przeskoczymy tutaj i na, nagle robią się z tego opowieści, które powodują, że my się tym nie nudzimy, że cały czas jest to na świeżo, że jak coś za dużo graliśmy, to odkładamy to do szafy i potem dopiero do tego wracamy, ale że nie aranżujemy tego na siłę, tylko mamy jakby na gotowo jakiś taki kolor swój, jakąś barwę. Zresztą bardzo często to są utwory, które w oryginale były w jakimś, jakimś składzie zagrane. Pamiętam je, słyszę je, nie wiem, z, z harmonią i ze skrzypcami, albo słyszę je z barabanem, bo tak grali y, nasi mistrzowie, albo bo tak jest na nagraniu. Y, I po prostu za, z tego wychodzimy, zobacz, oglądamy, sprawdzamy, eksperymentujemy. Jak coś próbujemy czasem zrobić więcej, to takie jest trochę naciągnięte na siłę i tak nas męczy, wracamy do najprostszej postaci. Gramy właściwie to jak najprościej, ale to samo, samo się zmienia, samo ewoluuje.
Co może pan nam opowiedzieć o tych instrumentach, na których gracie?
Właściwie to każdy z tych instrumentów ma historię i to nie byle jaką. Skrzypce, na których gram, to są pożyczone skrzypce. Na przykład przyjaciel mój z dawnych czasów, nazwiskiem Jan Skrzypek, odziedziczył po wujku dwoje skrzypiec. Lepsze sobie zostawił, no, zaczął się uczyć grać, on jest artystą plastikiem, ale zaczął grać na skrzypcach i całkiem fajnie gra. A drugie pożyczył. Te drugie są inne niż wszystkie inne skrzypce, bo mają nieprawidłowo ustawiony gryf. Jak daję do lutnika, żeby coś, coś tam dał, mówię, proszę pana, ja panu to naprawię. Nie, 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 bo to jest właśnie to, dla, dlaczego mam te skrzypce, dlaczego tak brzmią. Te struny są tam bardzo wysoko. Proszę zobaczyć, tutaj mam po, po koncercie takim krótkim jak ten, dwugodzinnym, mam, mam ślady, ponieważ te struny są wysoko, wymagają du- dużej siły, ale brzmią kompletnie inaczej niż takie zwykłe skrzypce, zwykłe, normalne skrzypce mm, klasyczne. Ja nie, bardzo często nie dociskam do, do gryfu, tylko gram, jakby to powiedzieć, opuszkowo. I dzięki temu, że one są wysokie, to mam kilka rodzajów vibrato. Nie tylko takie, takie to właściwie go nawet nie umiem, bo ja nie gram, nie gram klasyczną, w klasycznej pozycji na skrzypcach, tylko gram po wiejsku. Cyk i tutaj leżą i wszystko jest ułożone, ale dzięki temu jest kilka rodzajów vibrato, których nie ma na klasycznych skrzypcach. Jest vibrato, na przykład naciskam w dół, albo naciskam w bok, pociągam, albo jeszcze pociągam szeroko, takim szerokim ruchem. Jak, jak uczę się, przyglądam się, jak grali muzykanci, albo jak z nimi grałem, to po prostu tyle było tam patentów, których nie ma w klasycznej muzyce i ja tym gram. Tego się uczę, z tego się też składa ta muzyka. Więc to, to jest na przykład przykładowa historia skrzypiec. Ja dałem na wymianę swoje skrzypce, tam i tam u niego one są i sobie fajnie grają, ale te, te są wyjątkowe. Baraban, na którym gra Piotr Piszczatowski, Piotrek kupił we wsi Walizka od pana, który mu tam po, po długich targach ten baraban sprzedał i potem się okazało, że to był instrument, który pożyczali chłopaki miejscowi, chodząc na kusaki w, w karnawale. Piotrek kupił ten baraban i nagle go nie było. I nie poszli na kusaki, bo nie mieli barabanu. I Andrzej Bieńkowski, nasz przyjaciel, dzięki któremu w ogóle też tą muzykę poznaliśmy. Ostatni wiejscy muzykanci to jest jego historia. Muzyka e, odnaleziona, to jest fundacja, to jest człowiek, który w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych jeździł na wieś i nagrywał muzykantów i z jego zbiorów i pracy korzystamy my wszyscy, całe środowisko. I Andrzej się obraził wtedy. Mówi, zabrałeś y, ze wsi y, baraban, dzięki któremu były te kusaki i co? I zepsułeś wszystko. Ale po kolejnych latach ten baraban zaczął pracować, pracować i zwracać wszystkie tamte winy, przewiny. Myślę, że już dawno je od, od, odrobił.
I tak dalej, i dalej. O każdym właściwie z instrumentów mógłbym takie historie opowiadać. Michała czy szałamaje, czy flety, które on specjalnie zamawiał w Bretanii u majstrów. Tam jeździł, przymierzał, układał strój, tonację. To są instrumenty, które też tworzą barwę tego zespołu. Cymbały, na przykład cymbały. Ja dzisiaj na koncercie nie graliśmy na cymbałach, a gdyby był dwu i pół godziny, to by może się zmieściły, ale program był zbyt krótki i cymbały y, znalazły się u mnie w ten sposób, że w dziewięćdziesiątych latach y, szukaliśmy cymbałów dla przyjaciela pod Jarosławiem. Trafiliśmy do wsi Gać Przeworska, gdzie powiedziano nam, o, Jan Jakielaszek, on robi cymbały. On może mieć cymbały nawet do sprzedania. I tam do, do, dotarliśmy do, do niego. Dzień dobry, dzień dobry, czy ma pan może cymbały? A mam. I tam zaczęła się rozmowa, słuchamy, sprawdzamy te cymbały. A to dla przyjaciela, nie dla mnie. I pytamy, no dobrze, to ile by pan za te cymbały chciał? No, a ile dacie? No my mówimy, no osiemset. Nie, pięćset. Tylko grać. I to był, to był też świetny skrzypek. Jeździliśmy do niego potem parę razy, nagrywaliśmy, gramy od niego y, utwory. I te cymbały po paru latach trafiły do mnie, bo kolega kupił jeszcze inne cymbały, potem okazało się, że na nich nie gra, a u mnie grają od, od lat. I tak dalej, i dalej. Z instrumentów to, to mo- można by jeszcze wymieniać bębenki. Teraz, teraz jest tak, że y, też dzięki Piotrowi Piszczatowskiemu odradza się te, ta cała zbiorowość y, ludzi, którzy robią instrumenty. Piotr y, na festiwalu Wszystkie Mazurki Świata organizuje targowisko instrumentów, gdzie ściąga z całej Polski i z okolic, bo to już jest takie wydarzenie centralnoeuropejskie, y, twórców instrumentów. Bywa, że jest ich stu dwudziestu na przykład. A jak w, w pierwszym roku dzwonił i próbował zebrać i znaleźć, to w, bywało, że w, odpowiadano mu tam w skansenach czy muzeach, proszę pana, ich już nie ma, oni wszyscy poumierali. A, a tutaj jest tak, że jest kilku wytwórców cymbałów świetnych, kilku wytwórców lir korbowych, albo nawet kilkunastu, dud, ym, różnego rodzaju fujarek, fletów, no po prostu można przyjść, wybrać instrument, kupić od razu, zamówić, opowiedzieć, umówić się, na, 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 jakby stały się te instrumenty dostępne.
A jednak nie.
I one też mają dzięki temu swoje dusze, swoje historie, bo robią je konkretni ludzie, świetni.
I one grają.
Staramy się w naszych wywiadach pokazywać takie wartościowe postawy. Proszę powiedzieć, jaki utwór czy dzieło sprawiło wam najwięcej trudności, ale później dzięki niemu wnieśliście nową jakość do swojej gry.
Były takie oberki, na przykład od Jana Ciarkowskiego, taki bąk, to się nazywało, nazywało, który, żeby go rozgryźć, zwalnialiśmy nagranie. Zwalnialiśmy je dwukrotnie, czterokrotnie, żeby dopiero usłyszeć wszystkie szczegóły i, i, i detale. I po prostu grać to po, po dźwięku, po punkcie. Było to jak z innego materiału zrobiona muzyka. I to dla, to dla nas była rewolucja, że, że zrozumieliśmy, że można to tak dokładnie wygrać, że jak, że nie tam po łebkach polecieli i jest tam, te nutki mniej więcej się zgadzają, tylko że można byłoby nasunąć te nagrania na siebie i to się ma zgadzać. I to jest dla nas punkt wyjścia. W sensie i nauki, i potem tego, jak można, jak możemy z tym pracować, działać, rozwijać, bawić się, zmieniać. Że otworzyło to nam słyszenie na i mikrotony, i mikroprzesunięcia rytmiczne. To nie jest, jakby nie da się tego opisać grubymi, grubymi nutami, tylko tam się nic nie zgadza wobec tak zwanej kreski taktowej. To jest wszystko zrobione jakby z takich ruchomych ślimaków krzywych, każdy w inną stronę idzie i to jest cudowne, ale do tego trzeba z, otworzyć ucho na nowo. Także był taki utwór Abunka, abunka, adria da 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 na ta da daj, radana, a da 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 na te daj, radana.
Wydaliście cztery płyty. Mazurki, Serce, Po kolana w niebie oraz Po śladach. O której z tych płyt można powiedzieć, że to wasz znak rozpoznawczy?
Serce. Serce, bo ta, ta płyta, tak powiem, rozwaliła szklany sufit i co do, dotarło do nas, że ta nasza robota nie, nie idzie w piach, jak krew w piach, tylko że, że zaczyna rezonować, że spotykamy gdzieś ludzi, których nie znamy i mówią, ale to serce to jest piękne.
Dla mnie też najbardziej się podobało. Serce chyba zdobyło największe nagrody, prawda?
Zdobyło ono nagrody, zdobyło też, Po śladach zdobyło te nagrody. To nagrody nagrodami. Tym się nie ma co przejmować, bo jakby nagrody to jest rzecz, rzecz zewnętrzna. Ja z czego jestem w pewnym sensie dumny, to to, że po latach słucham tych płyt, zaglądam do tych nagrań, rzucam uchem, czy do mazurków, czy do serca i nie ma, nie ma wstydu, nie ma obciachu. To dobrze brzmi, my dobrze tam gramy, jest to szczere i, i, i nadal można tego słuchać, nie mówiąc, ojejku, ale wtedy to nie umieliśmy grać. Jak graliśmy, tak graliśmy, ale jest tam tyle czegoś, udało nam się tam zawrzeć czegoś osobistego, że, że się z nich bardzo cieszę.
A też nie wspomniałeś o jeszcze takich płytach jak e, Kujawska Atlantyda. Nagraliśmy, ona nie jest tak widowiskowa i tak znana, ale nagrywaliśmy z Justyną Piernik i z jej tatą i jeszcze z, z panią z Kujaw płytę poświęconą muzyce Kujaw. I to był właściwie początek takiego odkrywania Kujaw i dla nas, i dla wielu potem innych kapel. Więc Kujawska Atlantyda, ten zatopiony ląd, to jest też płyta nieznana, polecam. Warszawa Wschodnia też jako zespół tam śpiewa. Jeszcze powstała taka płyta z Grażyną Auguścik, z, z triem Jana Smoczyńskiego, Atom String Quartet. I my byliśmy czwartą tam grupą. Nazywała się ona Inspired by Lutosławski, czyli zainspirowany przez Lutosławskiego, ale przeszliśmy jakby z drugiej strony wiele rzeczy. A że była ona wydana częściowo w Stanach, no to jest w tym obcym, brzydkim języku też tam nazwana. I tam du- dużo też jest jazzowych muzykantów. Natomiast to też było coś, co otworzyło taką naszą współpracę z, ze środowiskiem jazzowym, bo my się trochę tak, takimi czujemy, czujemy, misjonarzami się czujemy tej muzyki, czyli chcemy wszystkich na to nawracać. Zobaczcie, co my tutaj mamy, opowiadamy. A ludzie po szkołach muzycznych, po akademiach muzycznych, po wszystkim nie mają często okazji w ogóle spotkać się z taką muzyką, z muzyką z Polski, muzyką z, z Mazowsza, z Radomszczyzny, z Wielkopolski, z Kurpiów, z Podlasia, z Lubelszczyzny i tak dalej. Można tu przeżyć życie i nigdy tego nie usłyszeć. Nie mieści mi się to w głowie. Można być muzykiem z wszystkimi możliwymi dyplomami i usłyszawszy nasz koncert powiedzieć, jejku, jak ja tego nigdy nie słyszałem, bo tak jest. Także to nie jest jeszcze taki stan rzeczy, żebym te misjonarskie ciuchy mógł porzucić zupełnie.
Kto lub co z całego muzycznego świata w ostatnim czasie wywarło na panu największe wrażenie?
Ja, mimo że jestem taki przywiązany mocno do polskiej muzyki, polskiej tradycji i jakby całego tego żywiołu polskiego, to słucham też muzyki świata. Muzyki świata w tym sensie, że no, spotykam ludzi, muzyków z całego świata i bywają takie spotkania, które rzeczywiście zrzucają, zrzucają czapkę z głowy, bo świat jest pełen niesamowitej muzyki. Także przez lata byłem miłośnikiem płyt Rubinsteina na przykład z Chopinem. Po prostu wciskały mnie w fotel. Jestem wielkim fanem Nusrata Fateha Ali Khana, czyli śpiewaka kawali z Pakistanu. Takiego po prostu kogoś, kto ma, jest wrażenie, że oni rozmawiają ze sobą, dyskutują, prowadzą teologiczne rozmowy.
Po prostu to, taka ilość zachwytu, a zarazem oparcie na, ogóln-, na tradycji, no to jest dla mnie też punkt odniesienia, że to jest możliwe, że tak może być wszędzie. Byłem jakiś czas temu na koncercie Garbarka, czyli saksofonisty norweskiego z polskimi korzeniami częściowo, grającego z hinduskim perkusistą, po prostu muzyka. I jest mnóstwo takich miejsc, gdzie jest wrażenie, że jakby się otworzyło drzwi, buch, i jest kolory, zapachy, rytmy, wszystko jest nowe, świeże, inspirujące. I wracam do, do swojego świata wtedy i jestem po prostu znowu zakochany w polskiej muzyce.
Pytania mniej poważne. Jaki utwór, jaka piosenka towarzyszy panu od rana?
Oj, przygotowywałem się do koncertu. <laughs> To przygotowałem się dzisiaj do koncertu i od rana puściłem sobie w samochodzie płytę Źródła muzyki Chopina, którą znam na pamięć. Mógłbym ją odtworzyć całą właściwie. Gdzie jest ram ta da ga da ta ga da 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 ra i da da na da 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 i ra na tam da da ba da da ba da da na ram da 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 ram da da di di ra i da na ta ba da da na da ra i da da na ra da da na da ra i da da na ta ba da da na da ra ba da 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 i ra da na ta ta na ra da da na na ta da na ra da da i ra da ta i ra da na ta ga da da na da ra da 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 ta i ra da na tam dam dam ram.
Cudowne. Gdyby można wybrać było artystę z całej historii, spośród wszystkich mistrzów muzycznych, to z kim chciałby pan zagrać?
Ja jestem zwykłym muzykantem, nie, on by nie chciał ze mną grać. Nie, nie gram we wszystkich tonacjach, gram po prostu w D, G i tam paru jeszcze innych. Czyli czuję się muzykantem bardziej, a to pytanie o muzykę jest takie, takie bardzo szerokie. Myślę, że jest mnóstwo takich muzyków, muzykantów, z którymi byłbym szczęśliwy grając. Zdarza mi się to też w życiu tutejszym, doczesnym, że spotykam wspaniałych muzyków i, i gramy. I gramy razem. Także dla mnie cały czas jest to odkrywanie. A gdyby kiedyś spotkać prawdziwego Chopina, no to wtedy, wtedy by się okazało, co to jest. Bo mi się marzy, żeby jakiś pianista te nasze kawałki przełożył na fortepian i wtedy, yy, wtedy to byłoby wspaniałe. A on by to zrobił od razu. No, a to znam to, a to, to jest od tego, od Lewandowskiego grać. Aha, no to ja to gram tak. Ta ba da da da, tra ba da da da, ta i ra da da, ta ga da da i da ra da dam, ta da ram, ta da dam, ta ba da dam, da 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 i da, ta ba da dam, da da dam, da da dam.
Gdyby Janusz Prusinowski grał muzykę rozrywkową, to jaki rodzaj moglibyśmy usłyszeć?
Bluesa. Grałbym bluesa, bo ja grałem bluesa. Grałem bluesa przez lata, wczoraj grałem nawet, bo ja mam dzieci i moi, moi synowie słuchają różnej muzyki. Grają też ze mną czasami, Gabryś, bo grał od małego, zresztą wszystkie wyros, wyrosły w tej muzyce. I mówi, tato, wziąłem ci gitarę elektryczną, chodź pogramy trochę, ja mam e, perkusję. No i pojechaliśmy tak, że naprawdę było super. Uwielbiam bluesa. Grałem przez lata, miałem szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat po prostu. Biorę gitarę i ręka pamięta.
Brawo. Koncert, który dałby panu więcej satysfakcji, odbywałby się na Antarktydzie czy na Saharze?
Na Saharze. Na Saharze, bo nie da się grać, jak jest zimno po prostu. To sztywne ręce i odpada. Co z tego? Ewentualnie wokalny mógłby się odbyć na Antarktydzie. Natomiast na Saharze nocą myślę, że Czad. Czad, Sudan yy, i Mali.
Ostatnie pytanie. Bazyliszek czy Smok Wawelski? Kto będzie większą inspiracją do gry na koncercie?
Yy, Smok Wawelski. Smok Wawelski. Mieliśmy, mamy taką przygodę, że nas włoski teatr yy, dla dzieci, Pulcinella oni się nazywali, albo jakoś tak, z Rzymu, zaprosił do zrobienia muzyki do ich e, przedstawienia Il Drago del Cracovia, Smok Wawelski. I graliśmy, przygotowaliśmy tu oprawę muzyczną i graliśmy na żywo do Smoka Wawelskiego tam przez parę, parę dni albo tygodni w, w tym Rzymie. To było wspaniałe. Także do Smoka Wawelskiego jestem przygotowany, nawet mamy jakieś utwory już gotowe.
Super. Moim Państwa gościem był Janusz Prusinowski.
Bardzo dziękuję, zapraszam na wszystkie Mazurki Świata, zapraszam do, na przedstawienia teatru Słuchaj Uchem, bo robimy mnóstwo wydarzeń też dla dzieci, z dziećmi. Staramy się, żeby cały ten muzyczny kosmos był od nowa dostępny, dotykalny i smaczny.
Dzięki wielkie. Miło mi było.
Dziękuję bardzo.